No to cześć, rozważam jeszcze sprzedaż Collecty Deluxe. Są to modele w skali jeden dwanaście Collecta. Jest to ogier andal-, andaluzyjski, andaluzyjski, jakoś tak, już się gubię w tej nazwie. Mm, więc tak. Modele są bardzo ciężkie. Ten ma cieniowane z lekka widać przejście na grzywie. Dość dobrze widoczne mięśnie. Ogon też z lekka cieniowany. Jest to oczywiście oryginalne malowanie. Jest on siwo, siwo-jabłkowity. Konik posiada strzałki kopytowe. Jest on ogierem. Tak wygląda spyszczka. Jest naprawdę cudownym konikiem. Rozważam również sprzedaż klaczy luzytańskiej z Collecta Deluxe. Również jest piękna spyska. Ona jest troszeczkę w słabszym stanie niż on. Również ma strzałki kopytowe. Jest przepiękna spyska. I tak dalej. Ogier w tyle za sześćdziesiąt pięć złotych, bo nowe kosztują osiemdziesiąt złotych w górę. Ona również coś tego typu. Ona stoi tylko jakieś to pudełko krzywe. A jeżeli nie, to wezmę ją po prostu na malowanie. Więc albo malowanko, albo po prostu sprzedaż w takim stanie, jaki jest. Ogier jest w troszeczkę lepszym stanie. U niego nawet nic nie widać. On jest szary, no to u niego nie, ani jednej małej ryski. U niej troszeczkę większe ryski. Więc myślę tak o sześćdziesięciu złotych. Ona sześćdziesiąt, on sześćdziesiąt pięć. Jeżeli nikt jej nie zgarnie, no to po prostu pójdzie na e, customa i potem na sprzedaż. Więc no.